Uciekliśmy stamtąd i było warto. Nie mów. Tak, Ameryka! Żołnierze, wyjście z namiotu. Tak, panie kapitanie? Szybko weźcie na tamtym na górze namiot i strzelajcie. Tak, żołnierze? Tak, kapitanie, dla pana wszystko. No, to idźcie. Strzelać! Piu, piu, trrr, piu, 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 trrr, piu, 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 piu. O nie, kapitan został postrzelony. Zapamiętajcie mnie. Żegnam. Czołgu ognia! Ładować kulę armatnią! Ognia! Niemcy! Strzelać! Kurde, no nie. Czołgu ognia! Strzelam granat! Wycofać się! Wygraliśmy! Ech, kurczę! Musieliśmy naprawdę przegrać. Proszę pana, może lepiej się poddamy. Nie, nie poddajemy się. Walczymy do końca, tak? Tak, panie kapitanie! Ja by temu z granatem kapitanowi przełożonemu, to bym tak mu skręcił głowę, żeby się nie odratował. Ale dobrze, że zabiliśmy chociaż jednego. Tak, wojsko? Tak! Dun, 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 dun. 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 Dun, dun, dun.